Karamala hala, himako, hala sa, hui! Hagamala,
No. Podjebałem ci linię. Dobra, gramy Lulu, a Aphelios mnie to nie obchodzi.
Ale useless.
Ale zajebiste postacie, nie?
Bufy dostał! OP jest jak chuj.
Jeszcze to jest ranked i nie ma zrotacji.
On ma 46% win ratio.
W dupie mam twoje win ratio.
Dobra, to ja tu zaraz sabotaż zrobię.
Nie!
Kiedy tak bardzo
Gdybym miał manę, to bym go zabił. Zabij go! Konrad!
Czemu mówię, że nie wierzę?
O, maga!
Tego?
O nie, masz bana jednak.
Halo? O.
Że idę po wave'a na bocie, nie bierz go.
Gramy się?
Papaj. No kurwa mać! No wziąć tylko reda, no zostaw to, proszę! No proszę!
O.
Ale tortury.
O.
Trash. Gdzieś tu mignął.
Ale paruwa.
Tu.
Kurwa, paruwa to jest na dworzu, ja jestem jedynie skurwysynem.
Ała.
Konrad, bądź gotowy.
Co? Zgadzasz, Łukasz? <laughs> Co?
Bądź gotowy.
Na co?
Jakby tu mi przyszedł Warwick, ale nie przyszedł. Robiliśmy trapa.
It's a trap.
Znaczy jakbym może dobrze ugrał, to miałbym jakieś cień szanse, żeby to ugrać. Ale no znając mnie nie.
Ale co?
No Warwicka jakbym przyszedł na Invade'a.
Ale to nie o to chodzi, ja pierdolę.
Ale kurwa, mi chodziło, żebyś był gotowy, bo my
Celach wam gram. Jeszcze mam chromę. Że wyglądam, jakbym miał gówno na łepetynie, albo niebieską po lewe. Będziecie widzieć gówno na łepetynie. <laughs> Trzy za przeproszeniem gówno na łepetynie. <laughs> Maka pyka, paka, paka, zaraz umyję kamienie.
Maka paka zaraz mnie.
<laughs> Zobaczysz, mam gówno na łepetynie jak maka paka, ale jedno. Jak zobaczysz chromę. Elo. O!
Nie no zabra!
Trafiłem na niewidzialności. Tak to by tego killa nie było.
Jasne.
<laughs> Postam się. Ja
Wiesz, ja się to wczoraj przeczytałem, jak opuszczam się.
Ej, co jest? Gra się Xina pod Conquerora teraz?
No.
Ale zmiany przez ten miesiąc. Chociaż nadal jest w mecie. Nie wiem, on tam kurwa w powietrze celował.
Da do de, pa po pe po pa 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 po pe po.
Pa, pa, para, pa, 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 pa.
Dostał!
Lecy Lux.
I bomba.
A Lux, ej, weź ją z
Yumi bez erki.
Po prostu nie dostałem, jak się dałem. O kurwa.
Iron kontra Yumi. O, Iron się poddał.
Ironowi się energia skończyła.
Iron nie trafi.
Dobra, bo nie miałem jej na wizji nawet, no co ja
Bali się.
Aha, dobra, GG.
Dajmy wizję tu.
Takie łatwe są te mecze, ja pierdolę.
Wystarczy wymiana junglera.
Salat Pepe Front.
XO.
Czekamy.
Zabij, zanim złożę jaja.
Swo, o,
Zabij! Ja mam zabijać, no kurwa.
No
Pterodaktyl.
Co ty pierdolisz? Jaki duch?
No kurwa, co ty pierdolisz? No kurwa.
No kurwa, i czemu to... No weź kurwa się cofnij! No ja pierdolę, chodź! Pomocy! Zrób się coś! Kasztany pierdolone.
Zróbcie coś.
No ja kurwa uciekam? Pan się 2 9.
Są jakieś Fiaty Sejoki za 1600.
Pierdolę.
I tu jest Sejoków na tym automoto, Jezus Maria. Co drugie auto to jest Sejok.
Kurwa mać!
<laughs> Co jest?
A już się skończyły Sejoki, bo już są.
A się odpalił ten twój tłok.
Uwaga, papa i się wypierdala.
Ja zabiję.
Czemu nerki nie kliknął tym gnarem?
Nie miał.
A jak kurwa nie, jak to ma 10 sekund cooldownu.
10 sekund cooldownu to mają twoje lagi.
No, śmieszne.
O. Kurwa.
Już miałem mokro, kurwa, wiesz?
Co się stało?
No kurwo!
Chyba jeszcze z CD-su zostało.
Już miałem mokro, dziwnie zabrzmiało, co tam się stało?
Nieważne, Iron. To jest nasza prywatna rzecz.
13:05, za 20 minut jest dopiero matematyka porywa na słońce.
Da coś zjeść na
Ja mam chłopski garnek na obiad, kurwa.
O kurwa, żem kichnął.
O, zesrał się, <laughs> zesrał się!
Nie zesrałem się.
<laughs> No nie wcale było słychać.
Co?
To było kichnięcie, które miało zaciszyć bąka.
<laughs> Właśnie. Było słychać.